Że kiedyś jeszcze te czasy się po prostu zmienią. Będzie można połączyć z tą e, rzeczą, która jest po prostu wyżej na tej liście priorytetów, a niekoniecznie może być bardziej przyjemna dla nas samych. Cześć! Dzisiaj mamy piętnastego września, już połowa września za nami, ale i połowa września jeszcze przed nami. I dzisiaj postanowiłem znowu zrobić sobie krótki spacerek i porozmawiać z Tobą. I porozmawiać z Tobą trochę o takich rzeczach nostalgicznych, o tym, co się wydarzyło kiedyś, co ma wpływ na to, jak teraz postrzegam swój wolny czas, którego jest tak naprawdę mało. A przy okazji chciałbym z Tobą zderzyć perspektywę, jeśli chodzi o wystąpienie dotyczące refaktoringu, który udało nam się przeprowadzić w zespołu i które mam teoretycznie wygłosić jako backup na piątkowej albo sobotniej konfiturze. Także zaczynamy. Z racji tego, że mam bardzo dużo obowiązków oraz obowiązków, które sam na siebie narzucam, czyli właśnie te inicjatywy, które chciałbym w końcu kiedyś zrobić, to wracam często myślami do tego, jak to kiedyś było w tych czasach szkolnych, kiedy to człowiek nie miał żadnych problemów, nie miał też planu na siebie, po prostu wracał ze szkoły, rzucał plecakiem. Jeśli było zaplanowane, żeby wyjść, pokopać w piłkę, to po prostu wychodził zaraz po zjedzeniu obiadu, a jak nie, to włączał komputer i martwił się tylko o to, jak przejść dany poziom i ile dzisiaj gierek się zaliczy. I jak na to tak sobie patrzę, to były naprawdę fajne czasy. To było naprawdę takie uwalniające, jeśli chodzi o głowę. Natomiast teraz już nie jest tak kolorowo, natomiast też nie jest nudno, też jest ciekawie. Człowiek po prostu ma teraz rodzinę, ma pracę, ma dom, więc musi zająć się żoną, zająć się dziećmi, musi odbębnić te osiem godzin w pracy w jakiś sposób produktywnie. Musi również ogarnąć dom, mieć co jeść, posprzątać to mieszkanie, więc jest tyle rzeczy, które trzeba ogarnąć wokół swojego życia. A co dopiero jeszcze, kiedy chcesz odpocząć, chcesz zadbać o swoje ciało, chcesz zadbać o swój umysł. No i chcesz po prostu sobie coś porobić takiego dla rozrywki. A tego czasu, no podkreślając to jeszcze raz, jest naprawdę mało.
I tutaj się nakładają dwie rzeczy, o których myślę, że już wcześniej wspominałem. Był jeden odcinek na temat tego właśnie, ile my tak naprawdę mamy tego wolnego czasu w porównaniu na przykład do studentów, ale był też, może nie sam odcinek, ale poruszana kwestia tego, że wszystko zależy od tak zwanego kontekstu czasu. Czyli na przykład dzisiaj mogę mieć mało czasu na to, żeby robić własne inicjatywy, ale na przykład za rok sytuacja może się kompletnie zmienić i na przykład tego czasu już będę miał dużo. I to daje mi taką swobodę, taki spokój w tym, że kiedyś jeszcze te czasy się po prostu zmienią. Być może przyjdą jakieś zewnętrzne rzeczy, które wszystko poprzewracają do góry nogami, a być może po prostu ten czas będzie biegł do przodu, no i po prostu samo środowisko się zmieni, w którym się otaczam i to będzie wpływało na to, w jaki sposób ja będę się zachowywał, w jaki sposób będę podchodził do niektórych rzeczy, które chcę zrobić oraz w ogóle to, które rzeczy będę chciał zrobić. I czegoś żałuję dzisiaj? Myślę, że tak, ale to w takim drobnym stopniu, bo naprawdę lubię swoje życie, lubię to, jak to tak naprawdę wszystko wygląda, ale oczywiście jest taki stan docelowy, w którym chciałbym się znaleźć, no i wiem, że po prostu trzeba do niego powoli, powoli, takimi kroczkami małymi dochodzić. Właśnie. Ale oczywiście mam też takie chwile słabości, jak na przykład to, że kiedyś dużo grałem w piłkę i jak przechodzę obok boiska, na którym dzieciaki kopią w piłkę albo nawet dorośli, no to oczywiście chcę się do tych czasów wrócić. Albo jak dowiaduję się, że jakaś nowa gra wychodzi, to oczywiście chciałbym też ją przetestować. Natomiast staram się od razu wrócić na takie tory, które po prostu mi mówią, że na to jeszcze przyjdzie czas. O ile wszystkie te swoje inicjatywy, które chcesz dociągnąć, dociągniesz i znajdziesz się w tym swoim docelowym miejscu. I niby to nie jest Madera albo jakaś inna bardzo egzotyczna wyspa, ale i tak, i tak da się naprawdę nacieszyć oko tymi wszystkimi widokami, które są wokół nas, nawet właśnie w tym przepięknym lesie.
I z mojej perspektywy ten kontekst czasu naprawdę mi pomaga po prostu przetrwać takie trudniejsze okresy. Bo jeśli na przykład znalazłbym teraz czas na obejrzenie jakiegoś Netflixa albo pogranie w grę planszową czy też w grę komputerową, no to się teraz po prostu zastanawiam, czy to jest to, co aktualnie jest najwyżej na liście moich priorytetów. Jeśli nie, no to patrzę sobie na taką listę priorytetów i na przykład znajduje się tam dbanie o zdrowie. No to wiem, że jeśli taki czas jest, żeby na przykład mieć taką rozrywkę, no to wolę jednak, patrząc na tą listę, wiedzieć, że teraz jednak nie jest czas na to, żeby zasiąść na kanapie i po prostu cieszyć się tym, co gdzieś tam lata w jakimś ekranie, tylko po prostu wyjść pobiegać albo pójść na siłownię. Natomiast jeśli ten aspekt zdrowotny byłby zadbany, no to wtedy patrzę znowu na swoją listę priorytetów i widzę tam, że jest to zadbanie o swoje własne inicjatywy, które być może poprawią mój, moje samopoczucie, mój portfel albo cokolwiek innego. No i wtedy wiem, że zamiast znowu jopić się w ten ekran, warto by było po prostu usiąść i te inicjatywy popchnąć do przodu. Natomiast jeśli te dwa aspekty byłyby z jakiegoś powodu spełnione, no to wtedy znajduje się ten czas na obejrzenie sobie jakiegoś swojego ulubionego serialu. Ale tutaj jest jeszcze jedna rzecz. A mianowicie ten kontekst czasu, o którym cały czas tutaj mówię. No bo na mojej liście priorytetów najwyżej znajduje się rodzina, czyli jak kończę pracę, to po prostu chcę spędzić czas ze swoimi dziećmi, ze swoją żoną, chcę po prostu wspierać swoją żonę w tym, co aktualnie się dzieje też w naszym domu, żeby po prostu to ciepło rodzinne jakieś tam tworzyć. Może nie jakieś tam, tylko po prostu dobre. No i też nie chcemy, żeby nasze dzieci aktualnie w swoim wieku były jak najwięcej wyeksponowane na to światło niebieskie, żeby miały jak najmniejszy, jak najkrótszy kontakt z urządzeniami takimi mobilnymi. Więc musimy inaczej im zapewnić aktywność. Natomiast ten kontekst czasu będzie powoli się zmieniał, czyli nasze dzieci będą dorastały, no i wtedy na przykład będziemy im pozwalali na korzystanie w swoim jakby zakresie, w swoim jakby takim odczuciu, ile powinny przy tym ekranie spędzać czasu. No i wtedy być może ten wolny czas w takie chłodne, zimowe, jesienne wieczory będziemy mogli spędzać na wspólnym graniu w gry komputerowe. I wtedy i moja psychika będzie zaopiekowana, że po prostu będę mógł sobie w coś po prostu pograć, no i przy okazji będę spędzał czas ze swoimi dziećmi. Także taki double win, tylko znowu trzeba na to poczekać.
Także te cele życiowe, które mamy, one powinny mieć jakąś hierarchię i powinniśmy wiedzieć, co jest dla nas najważniejsze, a co znajduje się troszeczkę niżej. I jeśli mamy jakiś dylemat, to po prostu spojrzeć sobie na tą listę priorytetów i wybrać to, co powinno być dla nas najważniejsze. Jasne, w praktyce to czasami różnie wychodzi, natomiast w tej teorii tak to powinno po prostu wyglądać. No i wiedzieć, pocieszać się, że jeśli to coś, co się, co jest na, niżej na liście priorytetów, e, znajduje aktualnie, to być może w przyszłości będzie można połączyć z tą e, rzeczą, która jest po prostu wyżej na tej liście priorytetów, a niekoniecznie może być bardziej przyjemna dla nas samych. Także mnie, mi to bardzo pomaga. Możesz również zrobić taki eksperyment u siebie. Dobra, a co do wystąpienia i tematyki mojego, mojej prezentacji, no to plan jest taki, żeby na początku przedstawić to, jak wyglądała ówczesna architektura. Następnie pokazać, jakie były wymagania biznesowe, które po prostu mają nadejść i dlaczego ta aktualna architektura naszego rozwiązania nie do końca pasowała. Potem następnie sobie przejść po takich potencjalnych rozwiązaniach, które razem w zespole wymyśliliśmy i zobaczyć, które najlepiej odpowiadało, dlaczego dane nie odpowiadało, dlaczego dane było, miało jakieś tam po prostu swoje zalety, dlaczego niektóre miało swoje wady i na które tak naprawdę finalnie rozwiązanie się zdecydowaliśmy, a następnie pokazać sam proces wprowadzania tego rozwiązania do obecnej architektury, no bo ona cały czas działała, więc trzeba było to robić w takim runtime. No i następnie jakie problemy zostały napotkane, w jaki sposób zostały rozwiązane, no i co to tak naprawdę finalnie nam dało. Czy ten, ta teza, która została postawiona na początku, została e, zatwierdzona. Także taki jest plan i wydaje mi się, że no może być ciekawy. Może case nie jest jakiś tam e, taki rocket science, natomiast dla kogoś może być to interesujące, zwłaszcza że tam użyliśmy takiego wzorca, jakim jest Listen to Yourself. I to może być również ciekawe, że właśnie często uczymy się wielu rzeczy, a potem po prostu ich nie stosujemy. Natomiast gdzieś to nam zostaje w głowie, no i raz na jakiś czas takie rozwiązanie może nam po prostu przyjść do głowy i będziemy mogli w końcu je zaimplementować, znając jego dobre i złe strony. Dobra, to było wszystko, co dzisiaj chciałem Tobie powiedzieć i cieszę się, że udało się dzisiaj także wyjść i z Tobą porozmawiać i pocieszyć się tą piękną pogodą, bo już coraz bardziej tą jesień czuć w powietrzu. Naprawdę jest dzisiaj przepiękna pogoda. Jutro chyba ma być troszeczkę gorzej, ale zobaczymy, jak będzie dobrze, to znowu się z Tobą spotkam. I daj znać w komentarzu, jak to u Ciebie wygląda. Czy również masz jakieś takie swoje haki życiowe, które <laughs> pozwalają Ci wybierać takie rzeczy, które są teoretycznie wyżej na Twojej liście priorytetów i po prostu idziesz w nie, pomimo tego, że kuszą Cię jakieś inne rzeczy.
Daj znać w komentarzu, niech rozpęta się dyskusja. No jak zawsze, kciuczek w górę, niech filmik leci w świat, subskrybuj, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. No i jak zawsze, dziękuję Ci za to, że tutaj ze mną jesteś. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć!